Już za tydzień czeka nas inauguracja rundy wiosennej. Czas więc przyjrzeć się, do jakich zmian doszło na Bułgarskiej. Lech Poznań jest dość aktywny w zimowym okienku transferowym. Zacznijmy od napadu. Nie udało znaleźć się rywala dla Mikaela Ishaka. Lech Poznań początkowo nie planował sprowadzać napastnika. Piotr Rutkowski zapewniał, że Filip Szymczak zostanie przy Bułgarskiej, by dobrze przygotować się do młodzieżowych Mistrzostw Europy, które mają być świetnym oknem wystawowym. Najwyraźniej zmieniono jednak plany i Kolejorz jest skłonny wypożyczyć Szymczaka do GKS-u Katowice, a następnie pozyskać napastnika, który zagwarantuje kilka goli, nawet z ławki. Transfer Ole Setera z Rosenborga nie doszedł do skutku, a czasu na znalezienie innego snajpera jest coraz mniej. Joel Pereira ma teraz rywala. To Rasmus Carstensen, który ma zabezpieczyć prawą stronę defensywy. Eksperci uważają, że piłkarz z doświadczeniem w Bundeslidze poradzi sobie również w Ekstraklasie i podniesie poziom intensywności oraz jakości gry. Udało się wzmocnić środek pola, pozyskując ewentualnego następcę Afonso Sousy. Ma nim być Gisli Thordarson. W rundzie wiosennej przekonamy się, czy będzie on w stanie zastąpić Sousę, który ma opuścić Lecha Poznań po zakończeniu sezonu. Młody Islandczyk ma znaczący potencjał, a jego zakup kosztował jedynie około 500 tysięcy euro. To korzystna transakcja. Dodatkowo Lech Poznań pokonał Raków w rywalizacji o tego zawodnika. Po odejściu Eliasa Anderssona pojawiła się kwestia pozyskania Apostolosa Apostolopoulosa. W przypadku niepowodzenia negocjacji z zawodnikiem Olympiakosu, funkcję zmiennika Gurgula najpewniej przejmie Maksymilian Pingot. Natomiast sprzątanie po niewypałach transferowych nadal trwa. Adriel Balua i Elias Andersson już od dawna odcinają kupony podczas pobytu w klubie. Decyzją trenera Frederiksena Iworyjczyk został odsunięty od składu i nie wziął udziału w zgrupowaniu w Turcji. Andersson został wypożyczony na pół roku do duńskiego Viborga. Niestety klubowi nie udało się rozstać ani z Janem Hoffmanem, ani ze Stepenem Lonkarem, który również nie uczestniczył w zgrupowaniu.